W Marrakeszu od razu poczujesz się inaczej. To miasto zdecydowanie różni się od Fezu czy Rabatu, bo jest zdecydowanie bardziej afrykańskie, pełne kolorów i gwaru. Niewielka obronna wioska, czyli Ksar, która powstała w jedenastym wieku, szybko przekształciła się w równie dobrze chroniony murami duży ośrodek miejski. Już z daleka zobaczysz meczet księgarzy. Meczet Kutubija, którego minaret ozdobiony różnorodnymi maswerkami ma aż siedemdziesiąt metrów wysokości. Równie ciekawe są meczet i medresa Alego ibn Jusufa, które należą do najstarszych w mieście. Wyjątkowym zabytkiem są grobowce Sadytów, czyli dwa mauzolea z szesnastego wieku przeznaczone dla potomków proroka Mahometa. Misterne zdobienia, niezwykła kolorystyka oraz oryginalna architektura sprawiają, że to miejsce zapamiętasz na długo. Przejdź się na plac Yema El Fna, na którym spotykają się mieszkańcy, aby pogadać i poimprezować, więc zobaczysz tu na przykład zaklinaczy węży i kuglarzy, którzy bawią zebranych. Niedaleko placu znajduje się ciekawy pałac El Badi, a właściwie to, co z niego pozostało. Jednak ruiny i tak robią spore wrażenie. Z Marrakeszu przejedź przez Atlas Wysoki do Ouarzazate i Kasby Ait Ben Haddou. W kopalniach, które widzisz w pobliżu Ouarzazate, wydobywa się między innymi rudy kobaltu, miedzi i manganu, a samo miasto jest znane z wytwórni filmowej, w której nakręcono między innymi Lawrence z Arabii czy U Gladiatora. W wielu filmach zagrała też Kasba Ait Ben Haddou, potężnie ufortyfikowana osada, fort. Mogłeś ją zobaczyć w Gladiatorze, Aleksandrze czy Klejnocie Nilu. Przyjrzyj się niesamowitej berberyjskiej architekturze, tego założenia obronnego, które przez lata skutecznie broniło ludzi przed najazdami wrogów.